Siema widzowie, to jest taki krótki, luźny filmik, może będzie trwał z minutę, ale witajcie teraz na tym nowym filmie. Ogólnie filmy będą się pojawiać w środę, ale to nie o tym, a zresztą mieliście to w poprzednim filmie. Ogólnie, słuchajcie widzowie, mam do was prośbę. Jeżeli ktoś z was jest takim małym youtuberem jak ja, to właśnie stworzyliśmy serwer, no, o nazwie Europa SMP. Będziemy tworzyć, z Kewem jesteśmy w trakcie tworzenia. Będzie 1 do 1 mapa do Europy, podobna. Wszystko inne informacje będziecie mieli na odcinku Kewa. Podam wam link w opisie. Będziecie mieli wszystko opisane tam u Kewa. Na pewno super. Witaj, witaj, ale zostaw tego suba. Europę i na ten serwer Discord, bo to będzie serwer Discord. I będzie Europa na Minecrafcie. Jeszcze nie wiem, jaka wersja, ale z Kewem będziemy to musieli opracować. No, to chyba wszystko. To co? To widzimy się na Europie.